Pokazaliśmy na podstawie faktów, a bo jesteśmy w Ministerstwie Sprawiedliwości, a prawnicy powinni trzymać się faktów, do czego prowadzi.
Różnych komentarzy do naszej rozmowy, która została przekazana tym panom. Ma pan do tego oczywiście prawo przekazywać mi taką rozmowę, którą tutaj odbywamy, natomiast to są wszystko okoliczności, które stwarzają sytuację, w której zrobiliście sobie ze mnie osobę waszemu środowisku nieprzychylną. I to jasno mówię. Teraz kwestia druga. Mianowicie tak. Był spór między dwojgiem senatorów z Platformy Obywatelskiej. Panią Kochan i panem Pociejem. Pan Pociej był za drugim 63, pani Kochan była temu przeciwna. Ustaliliśmy, że
Po co pan to zablokował? Dla własnych ambicji, bo chciał pan, żeby projekt, nad którym pan pracował, jak pan to stwierdził, był tym, że pan będzie mógł wypiąć pierś do orderu. Gdzie jest ten projekt? Pytam się. Dzisiaj pracujemy z powrotem nad tym samym projektem. Jakby pan mógł uważać, panie rzeczniku, przez sekundę. Może pan? Dziękuję bardzo. To chciałbym wiedzieć, kiedy pan mówił poważnie, a kiedy pan żartował. Czyli tamten projekt, ten tożsamy z tym, który jest dzisiaj. Rok temu był dobry, tylko węższy, a w tej chwili jest zły? Na odpowiedź na pytanie, kiedy pan ten swój lepszy, szerszy zgłosi. Bo przez pana od roku nic w tej zakresie nie zrobiono. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Bardzo proszę o zabranie głosu pana
kwestia druga. Mianowicie tak. Był spór między dwojgiem senatorów z Platformy Obywatelskiej. Panią Kochan i panem Pociejem. Pan Pociej był za drugim 63, pani Kochan była temu przeciwna. Ustaliliśmy, że dojdą ze sobą do porozumienia w tej sprawie. Efektem tego porozumienia jest projekt przedstawiony przez panią Kochan, którego numeru druku nie pamiętam, ale jak się pan,
550. To jest 550.
ale jak się pan skontaktuje
Kocham cię, kocham cię, synku, wiesz, to dla ciebie. No.
Dobry, panie przewodniczący.
Dobry.
Czy ja mogę pana na minutkę zająć? Chciałbym dobrze, bo zainteresować jeden temat, który mnie żywo interesuje, bo dotyczy mojego syna i moich relacji.
Ale sekundę, bo mam... Aha.
Chodzi o to, że za niedługo może się okazać tak, że nie będziemy się widywać.
Dobra.
Dlaczego?
No, tak działa prawo rodzinne w Polsce.
Tak.
No od lat 50., 60. się właściwie nic nie zmieniło. Czy mogę przekazać panu taką ulotkę z tym informacją, czym jest alienacja rodzicielska?
Dobrze. Dobrze, dobrze.
Jest procedowany w Senacie druk numer 63, który właśnie w tym druk numer 63 mógłby tym tematom właśnie pomóc, żeby...
Dobry.
Dziękuję ślicznie. Dzień dobry. Wzajemnie. Miłego dnia.
Już. Wyłącz.
Dzięki.
Pod rozwagę państwa, przychylając się do sytuacji i jednoznacznie podkreślając swoje stanowisko, dziecko ma prawo do wychowywania przez oboje rodziców. I jeśli którekolwiek utrudnia kontakt z drugim rodzicem, który nie jest przemocowy, a tylko brak miłości, no, rozbieżność charakteru, różne są powody rozwodów. Stały się powodem rozwodu, nie może być powodem dziecko i dziecko nie może być w tej sprawie traktowane przedmiotowo jako swego rodzaju zastaw albo groźba, jak będziesz taki i taki wobec mnie się okazałeś, to ja ci utrudnię dostęp do dziecka. W żadnym razie to z punktu widzenia dobra dziecka jest wyjątkowo szkodliwe i niedobre. I w tej kwestii nie będzie nigdy mojej akceptacji. Ale sprawa alienacji rodzicielskiej to nie jest sprawa dobra dziecka, tylko niedobre teorie, które powodowały, zresztą wysnuwane przez skompromitowanego naukowca, które nie powinny stanowić podstawy stanowienia prawa w Polsce. Bardzo dziękuję.
To już pan wie zresztą sam, bo pan powiedział, że jest 550. I nad 550 będziemy procedować i procedujemy. Nad 63 długo jestem przewodniczącym tej komisji. Ja myślę, że do końca kadencji nim będę procedować nie będziemy, a jednym z ważnych elementów jest to, co państwo zrobiliście pani liderze Wysoczańskiej. Może nie pan akurat, mówię jako o całości naszej ekspertce w tej sprawie i to, co państwo wypisujecie pod moimi profilami. Tyle w tej sprawie.
Nie rozumiem, do czego pan zmierza, jakby pan mógł rozwinąć tą myśl ekspercce, bo ja proszę pana w tym temacie, inaczej proszę pana, ja alienację przeżyłem, widzę, że te działania dalej są alienacyjne, tak?
No ja nie wiem, znaczy, proszę pana,
W kierunku co do mojego krzywdzonego dziecka, które wszędzie mówi, że tata jest dobrym tym człowiekiem, ona chce z tatą mieszkać.
No dobrze,
Przemoc, proszę pana, na mojej córce się skutecznie ukrywa. Mogę panu nadmienić, że moja córka,
ale ja nie mam nic więcej panu do powiedzenia poza to, co powiedziałem.
proszę pana, a pytanie, jeżeli pan wytłumaczyć mi, bo w druku 550 nic nie ma na temat pieczy naprzemiennej, która jest najlepsza dla dziecka, tak? Bo proszę pana, chyba staramy się wszyscy dojść do tego, żeby to dzieci, które mają nas później utrzymywać.
Proszę pana, nie jest to najlepsza dla dziecka. Myśmy spotykali się z dziećmi, które, że tak powiem, były poddane tej pieczy naprzemiennej i nie mamy z tego dobrych doświadczeń. Tyle panu powiem.
Ale proszę pana, z tego co wiem, to w Polsce nie ma oficjalnych badań zrobionych co do pieczy naprzemiennej, a niemieckie dzieci inne, proszę pana, dlaczego Rosja odeszła od tego w 91 roku?
Dobrze, proszę pana, ja w tej sprawie oddzwoniłem do pana, zaprezentowałem panu moje stanowisko, nie mam nic więcej do dodania.
Czy...
Kłaniam się.
Do widzenia.